Cześć, z tej strony Qusim i witam Was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Mody. Tak, dzisiaj Wam zaprezentuję modyfikację, dzięki której będziemy mogli latać na naszym smoku. Co prawda troszkę pomniejszonym, ale ważne, że będziemy mogli latać. Zapraszam. Tak jak już wspomniałem, modyfikacja dodaje do naszej gry smoka, na którym możemy latać. Są dwa rodzaje naszego smoka. Pierwszy to jest taki, a drugi to jest oswojony smok. Oswojony smok, czyli na którym jest siodło. Siodło, po prostu normalne siodło, które możemy znaleźć w dungeonach i tam, no po prostu w tych tak różnych możemy zdobyć nasze siodło. Po prostu wystarczy, że założymy na naszego smoka, nasz smok zostanie ujeżdżony, dzięki czemu będziemy mieli pełną kontrolę nad naszym smokiem. Dlaczego pełną kontrolę? Gdy wsiądziemy na takiego smoka nieujeżdżonego, czyli bez siodła, nasz smok nie będzie po prostu nas słuchał, będzie latał sobie, po prostu robił całą samowolkę, a my będziemy po prostu mogli tylko patrzeć, co robi, jeżeli będziemy jedynie mogli nim sterować, żeby na przykład poleciał do góry i żeby odleciał w dół. Pewnie się teraz spytacie, czym się lata takim smokiem. Otóż bardzo proste. Naszym smokiem latamy za pomocą myszki, czyli tam, gdzie się patrzymy. Jeżeli się patrzymy w górę, to nasz smok leci w górę, tak jak wam to zaprezentuję teraz. Jak widzimy, nasz smok poleciał w górę, ale ja mu teraz nie kazałem skręcać, a jak widzimy, nasz smok skręca. O, lata sobie. Czasami nas słucha, o właśnie teraz mnie posłuchał, a teraz tam chciałem skręcić, to zahamował. No i właśnie to nie jest właśnie pełna kontrola nad naszym smokiem, ale gdy damy mu siodło, jest tam jakiś element, tam, że go zaczarowaliśmy, odblokowaliśmy, no i teraz nasz smok jest pod nasze rozkazy, lata tam, gdzie tylko będziemy chcieli. Latamy myszką, tak jak już wspomniałem, latanie na razie może wydawać się Wam ciężkie, trudne, na samym początku zawsze tak się wydaje, ale po prostu nasz smok lata bardzo fajnie, już można się przyzwyczaić po paru minutach. No i na przykład bardzo fajnie to wygląda. Pewnie się teraz spytacie, z czego się bierze taki smok? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Oto Dragon Egg. Z naszego Dragon Egg, czyli z naszego jajka smoka, wystarczy, że je położymy. Pamiętamy, gdy nie mamy naszego moda wgranego, klikamy na to, to jajko, to ono gdzieś tam zaczyna latać i tam zaczyna skakać. A tutaj właśnie jest podmienione to, że nasza jest animacja wybuchu, podlatujemy do góry i nasze jajko zamienia się w smoka. Jak to zaprezentuję Wam teraz. No i bum. I jesteśmy już na naszym smoku. Nasz smok ma również opcję totalnego niszczenia, czyli tak jak kiedyś było to zaprezentowane w którymś filmiku pokazującym nam dopiero nowo wprowadzonego moba do naszej wersji 1.0, czy tam 1.0 chyba, i dzięki temu mogliśmy zauważyć naszego smoka, który totalnie niszczył wszystko. Tutaj również zostało to również fajnie odwzorowane, że nasz smok niszczy wszystko. Po prostu, gdy wsiądziemy na naszego smoka i zaczniemy nim latać, jak widzimy, on jest teraz normalny, możemy nim jedynie tylko latać i zabijać zwierzęta, jeżeli w nie wpadniemy z dużą prędkością, albo po prostu w nie wpadniemy. One od razu automatycznie giną, ja teraz nie mogę trafić.
O, widzimy, odpychamy naszą świnię. O, zabiliśmy ją. W końcu żeśmy zabili naszą świnię. Ale teraz jest fajna opcja, czyli totalne rozwalanie wszystkiego. Czyli jeżeli chcemy się pobawić w totalny rozwalkę, wystarczy, żebyśmy mieli nasze Dragon Egg w ręku. Jak widzimy, nasz smok dostaje takie poświaty, takiego koloru, takiego migających niebieskich kratek na swoim ciele, dzięki czemu jest teraz magiczny i teraz może niszczyć tak wszystko tak, jak żeśmy widzieli w filmikach. O, ale fajnie to niszczy. Ach. Żeby nasz smok po prostu przestał już wszystko niszczyć, wystarczy, że nie będziemy mieli w ręku naszego Dragon Egg. Gdy mamy nasze Dragon Egg w ręku, nasz smok automatycznie staje się unikatowy, czyli taki magiczny. Gdy mamy po prostu w ręku nasz Dragon Egg, patrzcie, nie mam nic, teraz mam, nie mam, mam, nie mam. Po prostu nie możemy mieć w ręku naszego Dragon Egg. Jeżeli byśmy chcieli, żeby nasz smok po prostu nic nie niszczył, to nie możemy mieć w ręku Dragon Egg, a jeżeli chcemy, żeby niszczył, musimy mieć Dragon Egg. No i teraz oczywiście tutaj dziury robi takie, jak normalnie żeśmy przelecieli. No i tu jest jeden bug, nie wiem, czy bug, czy to specjalnie autor zrobił. Chodzi o to, że nasz smok potrafi przebić się przez bedrock, dzięki czemu możemy przedobyć się bardzo łatwo przez bedrock i dzięki czemu możemy zginąć. Tak. I tak z grubsza się przedstawia cały plan tej modyfikacji. Nie wiem dokładnie, czym się zbiera takie jajko. Naprawdę. Jeżeli wiecie, czym się zbiera takie jajko, napiszcie w komentarzu. Znaczy, no nie wiem. Nie piszcie, na pewno wiecie, tylko ja nie wiem. Jeszcze się z tym nie zajmowałem. Ale ciekawe, bo naprawdę jeszcze nie wiem. Nie wiem, czym się zbiera takie jajko. Nie wiem, czy w ogóle da się je zebrać. A, i oczywiście jeszcze jedna ważna rzecz. Gdy jesteśmy na naszym smoku i chcemy znów go zamienić w jajko, wystarczy, że klikniemy na niego znowuż prawym przyciskiem myszy. On się zmieni w nasze jajko, dzięki czemu nawet nie musimy się bać, że zginiemy, że zamienimy się gdzieś niechcący, klikniemy na niego gdzieś wysoko, gdzieś na wysokim poziomie, klikniemy na niego niechcący i zmienimy się i spadniemy. Otóż nie. Tutaj wystarczy, że klikniemy na niego. Jak widzimy, jesteśmy spokojnie odprowadzeni na ziemię przez nasze jajko. Jak jajko dopadnie do ziemi, wtedy spokojnie zostaniemy odprowadzeni i będziemy mogli sobie z niego zejść. Więc nie musimy się martwić o to, że nasz smok nas zrzuci z dużej wysokości, jeżeli nie będziemy niechcący klikniemy sobie na niego. Więc to taka mała podpowiedź dla Was, że nie musicie się martwić. Zawsze spadniemy sobie spokojnie. Nasze jajko spokojnie zawsze nas doprowadzi do ziemi. No i co? Przejdźmy teraz do instalacji. Do instalacji. No, chyba instalacji, tak. Tu już wszystko powiedziałem o nim. Tak, to wszystko powiedziałem. No, więc instalacja. A, oczywiście modyfikacja nie działa na multiplayer. Multiplayer, przepraszam. Modyfikacja nie działa na multiplayer, więc od razu nie sprawdzać, nie działa. Gdy po prostu na multiplayer klikniemy w nasze jajko, ono znika. No a tutaj oczywiście nie znika. O, widzicie, teraz spadłem, to był właśnie bug, dzięki czemu jeszcze nasz smok się dobrze nie pojawił, a my już od razu żeśmy go zamienili w jajko, które było zamienione w smoka. Znaczy odwrotnie. Dobra, nieważne. Przejdźmy do instalacji.
Aby zainstalować naszą modyfikację, będziemy potrzebować po prostu nasze dwa pliki, czyli Dragon Mount i nasz ModLoader. Oczywiście najnowszy. I nasz mod oczywiście też najnowszy. Pod aktualną wersję. No i teraz co? Standard. Wchodzimy w procent appdata procent, czyli wpisujemy w wyszukiwarce procent app data procent. Zatwierdzamy klikając Enter. Wyskoczy nam folder, gdzie mamy zainstalowany nasz Minecraft. Otwieramy sobie folder .minecraft, otwieramy folder bin, otwieramy Minecraft jar, tutaj jest jako Java, ale otwieramy go jako WinRAR albo 7zip. Tutaj usuwamy stąd meta INF, otwieramy sobie nasz Dragon Mount. Tutaj mamy kilka plików, łapiemy je wszystkie, trzymamy, przynosimy i puszczamy dopiero w tym miejscu, naciskamy OK i wyłączamy. Tak samo robimy z ModLoaderem, mamy tutaj kilka plików, zaznaczamy sobie wszystkie Ctrl A lub ręcznie, łapiemy, trzymamy, przenosimy, puszczamy w tym miejscu, naciskamy OK. No i właśnie poprawnie zainstalowaliśmy naszą modyfikację. Co by tu jeszcze Wam powiedzieć? Pamiętajcie o mojej stronie qusim.pl. No i co? Trzymajcie się, kochani, trzymajcie się, pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć!